Na konferencji prasowej zorganizowanej przez Papieskie Stowarzyszenie Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Naszym głównym gościem jest pan Piotr Rubik, nie trzeba przedstawiać, znany z kilku oratoriów, więc myślę, że osoba niekoniecznie wymagająca doprecyzowania. Jaki jest temat tego naszego dzisiejszego spotkania? Mianowicie, jak Państwo doskonale wiecie i to opisujecie, Światowe Dni Młodzieży. Spodziewamy się dużej grupy osób w Polsce i to spowodowało, że chcemy również tym młodym ludziom, oprócz wielu innych atrakcji, które Polska w sobie zawiera, i kultura, historia, pokazać ten nasz piękny kraj od tej pozytywnej strony, a jednocześnie chcemy iść do nich z tym przekazem, który jest bardzo istotny, bo jak Państwo pamiętają z raportów, z różnych konferencji prasowych, na świecie ginie według ostatnich danych sto pięć tysięcy chrześcijan za wiarę rocznie, co nam daje średnią co pięć minut ktoś jest mordowany za to tylko, że jest wyznawcą Chrystusa. I odpowiadając jak gdyby na to zadanie ludzi wierzących, żeby być głosem tych, którzy głosu nie mają, jedną z form docierania do młodego człowieka, doszliśmy wspólnie do przekonania z panem Piotrem, że będzie to oratorium. Oratorium jest dedykowane właśnie męczennikom za wiarę, tym wszystkim bezimiennym, którzy swoje życie poświęcili za to tylko i pozostali wierni Chrystusowi. Ta armia bezimiennych męczenników, armia ludzi, którzy również dzisiaj, czy na Bliskim Wschodzie, czy w Nigerii, są ofiarami bomb, nienawiści. Chcemy właśnie pokazać, że sprzeciwiamy się temu i jest to głos pewnego rodzaju sprzeciwu wobec tego, co się na świecie dzieje, że ludzie dzisiaj giną za to tylko, że wyznają inną wiarę i są dyskryminowani z tego powodu. To najogólniej mówiąc był główny powód, dla którego podjęliśmy się tego zadania. Dziękujemy panu Piotrowi i panu Książkowi, którzy z, jak gdyby swoją synergię połączyli. Pan Piotr muzykę, pan Książek tekst. Teksty są oparte na przemówieniach i kazaniach księdza Popiełuszki. My też pokazujemy, że jako ludzie, czy jako naród, który rozumie, co to znaczy nie mieć wolności w wyznawaniu wiary, tym bardziej jesteśmy otwarci na y, mówienie o cierpieniu innych, którzy dzisiaj tego doświadczają. Także to tak najkrócej w formie wprowadzenia. Poprosimy pana Piotra o te bardziej takie już merytoryczne kwestie związane z muzyką i z oratorium.
Szanowni Państwo, przede wszystkim e, chciałbym tutaj podziękować za to, że mam możliwość e, być tutaj. Mam możliwość być tutaj dzięki temu, że mm, organizacja Pomoc Kościołowi w Potrzebie zwróciła się do mnie z tak ważnym tematem, e, z taką niezwykle ważną propozycją napisania utworu muzycznego, który nie tylko jest rozrywką, ale właśnie spełnia o wiele większą rolę.
Niesie ze sobą przesłanie, niesie ze sobą nadzieję, że świat zmądrzeje, bo niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, dość już tego, żeby zabijać się wzajem wzabiami. Takie jest nasze główne przesłanie właśnie z autorem tekstów Zbigniewem Książkiem, żeby starać się, aby świat zmądrzał, starać się, aby myśleć o tym, że tylko naprawdę um, jakaś taka więź między nami, wspólnota, która potrafi przeciwstawić się złu. Um, Bardzo się cieszę, że przy tak ważnej okazji, jaką są Światowe Dni Młodzieży, będę miał szansę pokazać ludziom z całego świata, że, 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 że myślimy o tym, co jest ważne, że mamy wspaniałą muzykę, wspaniałe słowa, że, że potrafimy się bawić, że, że jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni, bo każdy z moich koncertów wcześniejszych jest przede wszystkim tym, jest przede wszystkim dlatego, żeby dać ludziom dobrą energię, nadzieję, radość, bo wtedy stajemy się lepsi dla siebie i dla naszych najbliższych. Premiera, prapremiera tego utworu, który nosi tytuł Z powodu mojego imienia, z moją muzyką do tekstów Zbigniewa Książka, odbędzie się dwudziestego szóstego czerwca w Kielcach, w Amfiteatrze Kadzielnia. Weźmie w niej udział piątka solistów: Agnieszka Przekupień, Zosia Nowakowska, Marcin Januszkiewicz, Michał Bogdanowicz oraz, to ciekawostka, Oliwia Wieczorek, trzynastoletnia wokalistka, która wraz ze mną wygrała w zeszłym roku program Mali Giganci, a po, ponieważ śpiewa tak fantastycznie i tak cudownie pasuje do niektórych pieśni z tego, z tego utworu, postanowiłem ją zaprosić do wspólnej, wspólnego, wspólnych występów. Piątka solistów, narratorem będzie autor tekstów Zbigniew Książek. Wraz z nami wystąpi e, około stu dziesięciu wykonawców na scenie. Będzie to duży, wielki chór akademicki, wrocławski chór akademicki pod kierownictwem Alana Urbanka oraz e, Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Świętokrzyskiej z Kielc. E, I wszystkim będę dyrygował ja osobiście. Koncert, ci, którzy byli na moich poprzednich koncertach, wiedzą mniej więcej, jak to wygląda. Koncert zawsze jest pełen energii, zawsze jest pełen radości, mimo że czasami też smutku. Jest duża zmienność nastrojów. Chodzi mi o to, żeby ludzie wyszli z, z koncertu naładowani pozytywną energią, Żeby przekazać te wszystkie treści w sposób taki, jako dzięki, inaczej, a, dlatego jest to ważne dla mnie, że możemy zrobić tego typu utwór, ponieważ dzięki muzyce wraz z tekstem i dzięki muzyce podanej w pewien sposób pewne treści, pewne wartości, pewne przesłanie zapada o wiele łatwiej w głowie, do, do serca, do głowy, o wiele, o wiele łatwiej można się komunikować przez właśnie taką niesamowitą energię, którą dają wykonawcy na scenie i publiczność w Amfiteatrze Kadzielnia. Jako drugi koncert na świecie tego oratorium będzie wykonane właśnie to oratorium w Krakowie, na Rynku Głównym, dwudziestego dziewiątego lipca, podczas Światowych Dni Młodzieży. Ja bardzo, bardzo mam wielką nadzieję, że papież też posłucha, papież Franciszek też posłucha tego naszego występu. Oczywiście wszystkich zapraszam serdecznie na prapremierę, bo będzie o wiele wygodniej może usiąść i posłuchać w warunkach takich amfiteatralnych. Natomiast już się cieszę również na ten koncert w Krakowie, bo będzie to wyjątkowe wydarzenie. Ja kiedyś występowałem w Krakowie podczas siedemsetpięćdziesięciolecia miasta i w momencie, kiedy rynek jest pełny, tworzy się niesamowita energia i jestem przekonany, że ta dobra energia poniesie, potem ci młodzi ludzie poniosą tę dobrą energię na cały świat. Mamy w planach wiele koncertów na całym świecie. W tej chwili już pracujemy mocno nad koncertami na jesieni w Chicago, Toronto i w Nowym Jorku. Może część z Państwa wie, ja tam dosyć często jeżdżę do Stanów z koncertami, współpracuję z tamtejszymi orkiestrami, mam tam wierną publiczność i wierzymy w to, że również dzięki Światowym Dniom Młodzieży ten utwór stanie się popularny na całym świecie i będzie można go, właśnie będzie można przyciągnąć więcej ludzi w różnych krajach na nasze koncerty. To tyle właściwie tytułem wstępu. Bardzo ciężko jest mówić o muzyce. Mamy ten mały, mały problem, że premiera, prapremiera będzie dopiero dwudziestego szóstego czerwca. Jeszcze nie ma nic, co można by pokazać, żadnych nagrań z tego koncertu. Ale tak jak mówię, warto przyjść, warto posłuchać. Podczas premiery kieleckiej będzie nagrywana płyta, nazwijmy to D V D, będzie nagrywana płyta audio, będzie, będzie prawdopodobnie, jeśli nie na pewno pokazane to w telewizji. Nie wiem, to już ksiądz profesor tutaj lepiej wie na ten temat, więc będziemy mieli wspaniałą wizytówkę, materiał, aby cały utwór będzie zresztą przetłumaczony, będą napisy w różnych językach, żeby było, żeby treść była zrozumiana dla gości z zagranicy. Będzie wydana płyta, będzie wydana właśnie płyta D V D audio, I po premierze kieleckiej będzie już można wreszcie czegoś posłuchać. Oprócz samej premiery, na którą serdecznie zapraszam. To tyle tytułem wstępu, długiego dosyć.
Jakieś pytania?
Tak.
Pan Piotr mówił sporo o tej energii. Ja też chciałem podkreślić w tym miejscu, że dzięki temu, że mamy kilku życzliwych sponsorów, między innymi Energię z Gdańska, która jest mecenasem tego koncertu. Jak ufamy, rozmowy jeszcze z kilkoma sponsorami dojdą do finału, a są mocno zaawansowane, także dziękuję przy tej okazji sponsorom. Natomiast myślę, że tyle na tytułem naszego wstępu, a to, co może bardziej Państwa interesuje, to będziecie mieć w materiałach prasowych przygotowanych i teraz czas na pytania, bo to jest dla Państwa najlepszy. Proszę.